W powietrzu atmosfera prawdziwego święta. My dziś dowiemy się, która z ekip sięgnie po trofeum UEFA Europa League. Transmisja już za chwilę. Doczekaliśmy się. Czas na wielki finał UEFA Europa League. Szykuje nam się wieczór niesamowity, a mamy również nadzieję, że niezapomniany. Miło nam będzie spędzić go z Państwem. Zza mikrofonów kłaniają się Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dobry wieczór. Przejdźmy do składu finału. W powietrzu daje się wyczuć, Jacku, napięcie. Czeka nas tutaj dzisiaj prawdziwa piłkarska uczta.
Wszystko już zapięte na ostatni guzik, emocje naprawdę sięgają zenitu. Od rozpoczęcia tej edycji UEFA Europa League minęło wiele miesięcy. Pożegnaliśmy wiele mocnych drużyn, do końca ostały się tylko te dwie, a po dzisiejszym meczu tylko jedna z nich będzie mogła powiedzieć, że warto było, druga zaś pozna gorzki smak niedosytu. Zapraszamy serdecznie, będą emocje.
Powiedzmy może parę słów o składzie Sewilli. Zdecydowali się zagrać odważniej i stawiają na formację 1-3-4-3.
Współczesny futbol polega na płynnym przechodzeniu z obrony do ataku i odwrotnie, a takie ustawienie świetnie się do takiego stylu gry nadaje, choć wymaga niespożytych sił od zawodników. W każdym razie w teorii gwarantuje im to przewagę nad rywalem w każdej części boiska, choć wszystko oczywiście zależy od wykonania.
Oto na kogo zdecydował się trener drugiej drużyny. Wyjdą na boisko w formacji 1-3-4-3.
To taktyka stworzona do atakowania skrzydłami, bo w fazie ofensywnej boczni pomocnicy wspomagają skrzydłowych, a ci przesuwają się do środka pola. W tym przypadku ważny jest jednak błyskawiczny pressing po stracie piłki, bo inaczej można nadziać się na kontrę, w której obrońcy zostaną pozostawieni samym sobie w obliczu liczniejszego przeciwnika.
Właśnie tak powinno się wprowadzać piłkę pod bramkę rywala. No a teraz oddał piłkę w zasadzie za darmo.
Cristante. Matic. Piłka znajduje Dybalę. Uwaga! Może strzelać! I gol! Mamy pierwszą bramkę w finale UEFA Europa League.
Na powtórce widzimy, jak precyzyjne było to prostopadłe podanie od Paulo Dybali. Po tym podaniu wszyscy wiedzieli, jak to się skończy. Doskonała robota.
No to mamy 1-0.
Tammy Abraham.
Youssef En-Nesyri. Joan Jordan. Budują tę akcję spokojnie, poszukają swojej szansy. No i po ataku, dobra interwencja. Suso. Lucas Ocampos. Jesus Navas ma piłkę. Świetnie teraz interweniował. Mogło być bardzo, bardzo groźnie. Joan Jordan. I kolejny dobry atak zawodników Sewilli. Ale nic z tego, bo pewną interwencją oddala teraz zagrożenie. Dybala. Przycisnęli wysoko, a zarazem umiejętnie. W rezultacie przejmują piłkę. Bryan Cristante. Gwizdek, chorągiewka. Minimalny spalony. Ostre, twarde, skuteczne wejście. Zmusza teraz obronę do jakiejś reakcji. Skuteczny odbiór, choć był ryzykowny.
Suso. Youssef En-Nesyri. Piłka posłana do Rakiticia. Ależ okazja teraz! Gol! Mamy wyrównanie w tym meczu! Co tu się dzieje teraz na trybunach, proszę Państwa?
Tak, szał radości teraz, ale i wyraźna ulga. Mamy remis, nadal mogą tu sięgnąć po trofeum. Mamy na powtórce jak na dłoni wspaniałe podanie, aż się prosiło, by to wykorzystać. Później już pozostało tylko prawidłowo ułożyć stopę i wpakować piłkę do bramki. Brawo!
I mamy remis. 1-1. Suso. Gracze Sewilli wyraźnie mają chrapkę na gola. Świetnie zapowiadała się ta akcja, naprawdę. Ale już jest tylko wspomnieniem. Bez problemu odbierają piłkę. Lorenzo Pellegrini. Teraz poszedł, jest za obrońcami. I tak, proszę Państwa, obejmują teraz prowadzenie.
Co się dzieje na trybunach? Popatrz tylko, Tomku, fani coraz mocniej wierzą w końcowy sukces. Popatrzmy raz jeszcze na powtórkę gola. Z łatwością ogrywa tam obronę. Pozostało już tylko skorzystać z okazji i umieścić piłkę w siatce. Świetna akcja.
Wznowili grę. Sevilla musi uderzyć, poszukać wyrównującej bramki. To jak najszybciej. Lucas Ocampos. Alex Telles. Czysta interwencja i zaczną zza linii bocznej. Piłka trafia do Tellesa. Różnie mogło być po tym rykoszecie. W każdym razie mamy korner. Bez dośrodkowania tym razem.
Czy coś będzie z tej sytuacji? I gol! Błyskawiczna odpowiedź! Strata bramki jakby ich podrażniła. Natychmiast wyrównują stan spotkania. Tym samym wracamy do punktu wyjścia.
Nic dziwnego, że obrona dostaje teraz górę. Stoją w polu karnym, nie bardzo potrafią doskoczyć, aktywnie zadziałać, odebrać piłkę. I tak to się kończy, kiedy nie ma chętnych do roboty.
No i mamy remis 2-2. Dybala. I Dybala! Tak jest! Odzyskują prowadzenie!
W tej bramce, którą teraz wspólnie oglądamy na powtórce, podoba się zwłaszcza ta siła wykończenia, którą strzał na pewno posiadał. Zupełnie jakby miał rozerwać siatkę.
Na tablicy wyników mamy 3-2.
Goal for the hosts, number 21, Paulo Dybala.
Walka o piłkę twarda, ale zwycięska. Nemanja Gudelj. Jesus Navas. Piłka wraca do Jesusa Navasa. I to tyle z tej akcji. Mają teraz dobrą okazję na kontratak. Mamy informację, że ten mecz potrwa jeszcze 2 minuty. Youssef En-Nesyri. Czy zdecyduje się teraz na strzał? I mamy wyrównanie! Ten mecz coraz bardziej nam się podoba.
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu, efektywne i efektowne, ale znakomicie też zachował się sam strzelec. Zastawił się, nie dał sobie odebrać piłki i skutecznie wykończył.
Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę.
Zaczynamy, proszę Państwa. Oto finał UEFA Europa League. Długą drogę przebyły oba. Matic. Piłka znajduje Dybalę. I gol! Mamy pierwszą bramkę w finale UEFA Europa League. Youssef En-Nesyri. Piłka posłana do Rakiticia. Ależ okazja teraz! Lorenzo Pellegrini. I tak, proszę Państwa, obejmują teraz prowadzenie.
Coś...
I gol! Błyskawiczna odpowiedź. Strata bramki jakby ich podrażniła. Natychmiast wyrób. Dybala. I Dybala! Tak jest! Odzyskują prowadzenie. Youssef En-Nesyri. I mamy wyrównanie! Jest gwizdek. Rozpoczynamy drugie 45 minut wielkiego finału tegorocznej edycji rozgrywek UEFA Europa League. Nie daje sobie w kaszę dmuchać. Dybala, fantastyczne podanie na dobieg. Co wyjdzie z tego podania? Świetna okazja! Jak to możliwe? Kończy się niegroźnym strzałem. Piłka w rękach bramkarza.
Dobrze zbudowali tę akcję, stworzyli świetną okazję, ale uderzenie pozostawiło wiele do życzenia.
Suso. I kolejny dobry atak zawodników Sewilli. Alex Telles przyjmuje podanie. Dobrze poradził sobie w polu karnym. Mogą tu teraz groźnie skontrować. Świetnie go teraz wypuścił. Nie śpieszy się, chce groźnie zagrać. Pellegrini! Gol! Dzięki temu trafieniu wychodzą na prowadzenie.
Tak jest, proszę Państwa, można powiedzieć, że mają już teraz jedną rękę na trofeum.
Obejrzyjmy raz jeszcze, jak padła bramka. Dobry strzał w krótki róg, ale trzeba zapytać, dlaczego bramkarz to puścił. Źle był ustawiony, za daleko od krótkiego słupka. Dobrze wie, że ten gol obciąża jego konto.
Goal for the hosts, number 7, Lorenzo Pellegrini.
Na tablicy świetlnej wynik 4-3. To się nazywa ciąg na bramkę. To pachnie groźną akcją. Bardzo teraz pewna interwencja obrońców. Niweczą świetnie do tej pory budowany atak. Pozostało jeszcze 30 minut do końcowego gwizdka. En-Nesyri. Ponownie przy piłce Suso. Z piłką może się teraz zabrać Suso. Ależ ma żelazne nerwy. Piłka posłana do Rakiticza. Bardzo dobrze teraz, pewne wejście. Mogą teraz skontrować, mają dobre opcje. Piłka znajduje Dybalę. Strata, nic z tej kontry nie będzie. Youssef En-Nesyri. Joan Jordan. Piłka chodzi jak na treningu, pełen spokój. Ale budowana akcja ofensywna bierze jednak w łeb. Nic z tego nie będzie. Dybala. Lorenzo Pellegrini. Oj, świetne, prostopadłe zagranie. Umiejętne teraz zachowanie w obronie. Skuteczne. Joan Jordan. Suso. Youssef En-Nesyri. Fatalne podanie. Piłka w zasadzie sama trafiła do rywala. Zobaczmy, rozwija się ten atak. Są już coraz bliżej bramki. Teraz jest niepilnowany. Gol! Była bramka przewagi, a teraz są dwie. Trzeba wziąć się ostro do roboty, żeby jeszcze wrócić do gry.
Mamy teraz powtórkę precyzyjnego prostopadłego podania Paulo Dybali, które dało początek tej akcji. Później już pozostało tylko prawidłowo ułożyć stopę i wpakować piłkę do bramki. Brawo! Mina menedżera mówi wszystko, to nie ich dzień, ale nawet grając słabo można pokazać wolę walki, a tę coraz trudniej mu dostrzec u swoich podopiecznych.
Goal for the hosts, number 9, Tammy Abraham.
Szalony mecz. 5-3.
Piłka trafia do Telesa. Całkiem dobre zagranie górą. Podanie przyjął Iwan Rakitic. Youssef En-Nesyri. Niewiele zabrakło. Mógł cieszyć się drugą bramką w tym meczu.
Ale bramkarz przyłożył się do swoich obowiązków. Dublet w jednym spotkaniu nie zdarza się często, więc ma czego żałować.
Szybkie teraz wznowienie gry. I ponownie zaczną z narożnika boiska. A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Krótko rozegrana piłka. Acuña otrzymuje podanie. Teraz z piłką Lamela. Coś wspaniałego, jak ten zawodnik zachował się w obronie. Leonardo Spinazzola. Do Spinazzoli. Uwaga! Może strzelać! Piłka wychodzi poza boisko. Róg. Sędzia pokazuje, że to jest odpowiedni moment i pozwala na zmianę. Decyduje się na krótkie podanie. Bryan Cristante. No i po ataku zagrożenie minęło. Zostały 2 minuty do końca regulaminowego czasu gry. Teraz z piłką Lamela. Jesus Navas. Piłka wraca do Jesusa Navasa. Przejęte podanie i koniec tej akcji, a było naprawdę niebezpiecznie. Paulo Dybala.
I oto mamy ostatni dziś gwizdek, szanowni państwo. Losy pucharu są rozstrzygnięte. Już wiemy, kto wzniesie trofeum. Autentyczna radość.
Trzeba przyznać, Tomku, że wygrała drużyna lepsza, ta, która lepiej poradziła sobie z napięciem i stawką tego spotkania, zaś swoim ogromnym wysiłkiem fizycznym i mentalnym zapracowała na ten triumf.
I dlatego teraz oglądamy te wspaniałe tańce. Zabawa trwa. Proszę popatrzeć. Wchodzą teraz kolejno na podium. Dobrze wiedzą, że już za chwilę będą mogli zaprezentować kibicom to piękne trofeum.
Ciekawe, o czym teraz myślą? Może o trudach całego sezonu, o tym, że dzisiaj zbierają owoce ciężkiej pracy.
Na pewno nie zapomną tego momentu. Już są gotowi. Jeszcze chwila i puchar powędruje w górę. Uwaga! Stało się! Piękne zwycięstwo w UEFA Europa League jest faktem.
Cieszą się jak dzieci, ale trudno się dziwić. To są niezapomniane i niepowtarzalne chwile, o których każdy marzy, ale przeżyją je nieliczni. Oni dołączają do tego grona. Zasłużenie. Brawo panowie, gratulacje!
A teraz triumfatorzy podbiegają do świętujących na trybunach kibiców. Prezentują im teraz trofeum za wygranie tych rozgrywek i wraz z nimi celebrują tę wyjątkową chwilę.
To tylko pokazuje, jaka więź panuje między drużyną a fanami. Piłkarze chcą okazać wdzięczność tym, którzy są z nimi na dobre i na złe. Naprawdę rzadko kiedy widzi się na stadionach tak piękne sceny.
Tak, teraz triumfatorzy UEFA Europa League stają przed fotoreporterami. Zanim znowu ruszą świętować, czas na zdjęcie.
To piękna chwila. Fotografie z pucharem ozdobią zapewne ściany.
Zaczynamy, proszę Państwa. Oto finał UEFA Europa League. Długą drogę przebyły oba. Matić. Piłka znajduje Dybalę. I gol! Mamy pierwszą bramkę w finale UEFA Europa League. Youssef En-Nesyri. Piłka posłana do Rakiticza. Ależ okazja teraz! Lorenzo Pellegrini. I tak, proszę Państwa, obejmują teraz prowadzenie.
Co się...
I gol! Błyskawiczna odpowiedź! Strata bramki jakby ich podrażniła. Natychmiast wyrównał. Dybala. I Dybala! Tak jest! Odzyskują prowadzenie! Youssef En-Nesyri. I mamy wyrównanie! Ten mecz coraz bardziej nam się podoba. Nie śpieszy się, chce groźnie zagrać. Pellegrini! Gol! Dzięki temu trafieniu wychodzą na prowadzenie. Zobaczmy, rozwija się ten atak. Są już coraz bliżej bramki. Gol! Była bramka przewagi! A teraz są... Podanie przyjął Ivan Rakitic. Niewiele zabrakło. Mógł cieszyć się drugą bramką w tym meczu.
Ale bramka.